No, w ogóle się muszę wyspać.
Na razie głos się nagrywa.
Już? Umyty?
Umyty, do mycia.
No, to dobrze. To...
Pacierze i spać. Jutro do kościoła.
No coś, ty jutro nas nie budź, muszę się wyspać przed poniedziałkiem. W poniedziałek mam na rano.
Mnie gówno obchodzi. Możecie nawet całą noc nie spać.
Nie, ja muszę się wyspać.
Mnie gówno obchodzi.
To mnie nie budź.
Ale my mamy w poniedziałek do kościoła.
Tak?
Nie budź nas.
Co cię... Jak mówię, że dzisiaj, jutro idzie, to jutro.
A ty mnie...
No i w poniedziałek też?
Przemodlij się, co? Tumanie francowaty.
No nie.
Kiedyś był w kościele, ośle, kiedy?
No dawno.
W poniedziałek za jutro.
Tak.
No.
Jutro macie imię, możecie nawet siedzieć do rana, rano pójdziecie do kościoła.
Ale to na 12. To na 12.
O właśnie, bo na południe. Możemy na południe?
Musimy na południe. Rano nie wstaję.
Mnie gówno obchodzi.
No, ale możemy iść na południe. Pójdziemy do kościoła, ale na południe.
To nas nie budź.
Ale macie iść.
Pójdziemy, ale na południe, nie na rano.
No więc, tak więc, to jest to.
Więc tak zakończyła się rozmowa z dziadkiem. Dobranoc.